Dobry kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy dziesiątego marca. A tu niespodzianka, słuchajcie. Podnoszę rolety do góry, a tu jasność, a tu światłość, a tu śnieżność. Zasypało nas śniegiem. Mamy zimę. Jest bardzo zimno. A już się cieszyłam, że będzie cieplutko. Żal mi trochę tych tulipanków, tych roślinek, które już zaczęły kwitnąć, ale miejmy nadzieję, że przeżyją to, że dadzą sobie jakoś radę. A ja dzisiaj mam zaplanowane porządki, sprzątanie, czyli clean with me. Nie będzie to jakiś deep cleaning, bo ja zawsze sobie ułatwiam to zadanie i nie sprzątam całego domu naraz. Aczkolwiek są wyjątki. Są to wyjątki w okresie świąt Bożego Narodzenia. Wtedy mam taką fazę i na Wielkanoc mnie łapie. Wtedy sprzątam od rana do wieczora do oporu, a potem padam. <laughs> Na co dzień ułatwiam sobie to zadanie i wybieram po dwa, trzy pomieszczenia, które w tym momencie wymagają tego najszybciej. Także jest to salon z sypialnią, kuchnia, łazienka, jedna łazienka, druga. Zależy od tego, no i mówię, które pomieszczenie wymaga szybszego mm, sprzątania. Także kochani, dzisiaj będzie pracowity dzień. Ech, ja dopiję moją kawunię, aczkolwiek pobudzona już jestem, co widać zresztą. Dzisiaj mam dobry dzień, obudziłam się w bardzo dobrym humorku, bo moje plany zaczynają nabierać tempa. Wszystko zaczyna się układać tak, jak sobie to wymarzyłam. A więc ja dopijam moją kawę, a Was, moi kochani, zapraszam serdecznie do oglądania mojego wideo.
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded
Słuchajcie, ten odkurzacz naprawdę ma taką moc ssania, że ja nie mogę go momentami mm, oderwać od dywanu, a używam tutaj poziomu drugiego. Jeszcze nigdy nie odkurzałam tym odkurzaczem e, na poziomie trzecim. Zawsze używam tej dwójki i ona mi w zupełności wystarcza. Jak sami możecie zauważyć, aż ciężko mi po prostu tutaj oderwać.
od dywanu tą ssawkę. I tak samo świetnie radzi sobie z podłogą gładką, z kafelkami, panelami. Słyszałam różne zdania, zanim zakupiłam ten odkurzacz, że owszem, z dywanem sobie poradzi, ale jakiś tam, wiecie, nic nie urywa, a z powierzchniami gładkimi, no to już jest masakra, bo nie wciąga e, żadnych włosów, żadnej sierści, nic bardziej mylnego. Ja po prostu później jak myję mopem, to nie ma ani jednego kociego włosa. Także u mnie się on sprawdza naprawdę znakomicie. I mogę tylko jeszcze raz powtórzyć, że żałuję, że tak późno zakupiłam ten odkurzacz. Bo jednak kocia sierść, czy to psia sierść jest udręką. Każdy, kto ma zwierzaka, wie, jak to jest. Ile to pracy wymaga i jak ciężko się walczy z tą sierścią. Angel, co malutka? No co malutka? Pomagasz mi sprzątać?
Back to my hometown, back in my hometown. Take me back to my hometown, back to my loved ones. Oh, back to my hometown.
No kochani, teraz przyszedł czas na sprzątanie lodówki. No muszę wam tak powiedzieć coś z, z ręką na sercu, że nie przepadam za tą czynnością. Niezbyt lubię myć lodówkę, jak i również prasować. To są chyba takie dwie czynności, których zdecydowanie unikam do momentu, kiedy już muszę. No ale kiedy już muszę i zabieram się, to jakoś idzie. Powiedzcie mi, e, raczej nie powiedzcie, raczej napiszcie mi w komentarzu, jaka czynność w domu podczas sprzątania jest tą czynnością, której unikacie, której po prostu nie lubicie. Bo u mnie to właśnie jest sprzątanie, e, właśnie mycie lodówki i prasowanie, które bardzo mnie nudzi. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba. Ja mam tutaj lodówkę akurat dwudrzwiową, także trochę mycia jest. Jest ona również szklana.
Także tutaj każdy paluszek widać. Ale ten barek akurat tutaj mi się bardzo podoba, bo muszę Wam powiedzieć, że jest przydatny. To akurat w tej lodówce im wyszło. Natomiast szkło, każdy paluch na nim widać. Ja w domu mam bardzo dużo luster, bo lubię lustra, uwielbiam je. Nie służą mi tylko do przeglądania się, <laughs> ale dają optyczne powiększenie każdego pomieszczenia, w którym się znajdują. A do prania, do prania, do płukania prania odkryłam ostatnio ten płyn i to jest również płyn zakupiony w Niemczech. Softlan. On naprawdę bardzo ładnie pachnie, długo utrzymuje się ten zapach na praniu. Jest dostępny w różnych wariantach zapachowych i jest, wiecie, no tańszy o wiele od Lenora, a ja myślę, że niczym mu tutaj nie ustępuje. A zawsze trochę pieniędzy można zaoszczędzić, szczególnie jeśli ktoś ma dużą rodzinę, małe dzieci i często robi pranie. Także ja mogę go polecić. U mnie się sprawdza jak najbardziej. A tu mój stary pomocnik, mister Proper. Jest to naprawdę rewelacyjny płyn. On nie śmierdzi, wiecie, żadnym chlorem, żadną chemią. Mm, pachnie cudownie, kwiatkowo. Także mamy od razu za jednym zamachem i czysto, i błysk, i piękny zapach w łazience. Nie wiem, czy jest dostępny w Polsce, nie mam zielonego pojęcia. Będę musiała to sprawdzić. Do mojej toalety używam te zawieszki. I ta akurat jest, czekajcie. On ta, ta jest zakupiona w Niemczech, tak. Mhm. One naprawdę cudownie pachną. Dają nam takie ładne zabarwienie wody niebieskie. I starczają na dość długo. Także ja Wam mogę polecić te zawieszki. Jeśli natomiast nie wieszam tych zawieszek, to wrzucam do, dokładnie odkręcam spłuczkę i tam wrzucam takie kostki. I one już w tej spłuczce zabarwiają nam wodę na niebiesko, dają piękny zapach i dodatkowo odkażają toaletę. I te moje są zakupione tu w polskim Netto. Jest dostępny również zapach leśny. No i wtedy oczywiście ta woda będzie zielona. No, u mnie się sprawdzają na około trzy cztery tygodnie. No wiecie, to zależy też, jak duża jest rodzina i jak często korzystamy z toalety. No także jestem zadowolona z tego rozwiązania, bo wiecie, w toalecie już tam nic nie wisi, jest czyściutko, sterylnie i już ta woda nam spływa niebieska, pachnąca, prosto z tej spłuczki.
Oczywiście podczas sprzątania takiego generalnego łazienki nie zapominam o tym, aby dobrze tutaj wyczyścić pralkę, tą szybę wewnątrz, z zewnątrz. Czyszczę również raz w miesiącu filtr i tą szufladę, ten dozownik do płynów. A to mój nowy nabytek. Suszarka do ubrań od Electroluxa. No może nie taka nowa, ale nie zdążyłam Wam jeszcze pokazać. W każdym bądź razie podpatrzyłam u innych dziewczyn na YouTubie, że ją bardzo zachwalają. Dlatego ja też ją kupiłam. Jest super.
Back to my hometown. Oh, back to my hometown.
A po kąpieli czas na maseczkę. Jest to jak zwykle moja ulubiona firma Shiseido. Jest to maseczka w płaście z retinolem. Mamy tutaj do pięćdziesięciu sześciu procent mniej zmarszczek. No proszę, proszę bardzo. Jak zwykle ma ekotest. I nakładamy ją na piętnaście minut. Następnie resztki kosmetyku wmasowujemy w twarz. No to do dzieła. Zawsze, gdy nakładam maseczkę w płachcie na twarz, zwracam uwagę, aby ona ściśle dolegała do twarzy, bo inaczej będzie wysychać za wcześnie. Ja kocham świece i zapalam je zawsze, wszędzie tam, gdzie tylko mogę. A teraz zapalę sobie świeczuszki, bo szykuję się do kąpieli po ciężkim dniu, po sprzątaniu. Nie ma nic wspanialszego jak kąpiel w gorącej piance, gdzie można w końcu się odprężyć, uwolnić wszystkie zmysły i zrelaksować. Moi kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Buziaki. Pa, pa!